Nie pamiętam kto, czy oficer, czy, czy moder to mówił. Tego nie pamiętam.
E, przez skrzynce mnie zrespiło. Ale jakaś dziwna ta skrzynka.
Jestem koło szafki.
Otworzę ją.
Zrespiło mnie przy czymś, przy czym, przy czymś dziwacznym.
Aha.
Co mogę zrobić? Hmm, otworzyć.
A jakaś strzykawka tu jest do wzięcia. Jak to?
Strzykawka?
No, taka fioletowa.
No to już wiem, co to jest za morderca. Domyślasz się, o którego mordercę chodzi?
Tego nowego?
Nie. Znaczy, ja myślałem o czym innym akurat, ale...
Wtorek?
Nie. Ten, co ma zombiaki.
O.
Mogę znaleźć jakiś generator kuźwa łaskawie, bo nie ma na razie żadnego generatora. Oj. Kuba dostał. Proszę, kuźwa gdzieś kręci koło mnie. Holy shit. A, Kuba tam jest. Bo nie mogę się ruszyć, kuźwa. Nie, czy to jest ten z zombiakami, czy to nie jest ten z zombiakami. Shit.
To wisi?
Kuba.
Kuba.
Tak, to jest ten z zombiakami. Chyba się gościu trochę striggerował. <laughs> Gdyby mi się Kubę ściągnąć, a akurat gościu przy... przyszedł. Gościu F. Serio? O cholera. I najprawdopodobniej aktywował te zombiaki. Jest tutaj... Czemu tu nie mogę przejść? A, mogę przejść. To jest hak, a to mnie tak mało interesi. Oj. Oj, oj, oj. O cholera, idzie w moją stronę. Nie widzisz mnie? Zombiaka słyszę. Kurde. Nie wiem, Kubę ściągnąć, kuźwa, po cholerę tego się przyłaziłeś. Chyba mnie goni. Coś tak mi się wydaje, że on mnie goni. Ja wlazłem w ślepy zaułek, kuźwa! Ała. Leave me alone, Rockalon dwa K. Nej, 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 nej. <laughs> Zżygał się na mnie. Kuźwa, to jest hak. Zostaw mnie! Lepsze nie ma tych pryszczy na rękach, co <laughs> miałem w poprzednich wersjach. Kręci się przy mnie.
Chyba nie zejdę.
Ty wisisz?
Wiszę. Już mam tą walkę z pazurami, więc... On się kręci koło mnie, więc nie... Ała! Więc nawet nie podejdziesz.
Wiem, gdzie jest.
Kuba chyba mnie idzie ściągnąć. Tak.
Wiejemy, wiejemy. Chodź, tu cię uleczę.
Ja i tak muszę się uleczyć to po tym, tym... Aha, Kuba... Nie, jakiś inny dostał.
Tu chodź, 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 chodź.
Strzykawkę muszę i tak wziąć. Chyba. A nie, nie muszę.
Sorry.
Plus. To nie mi pokazujesz. Naszego mordercy. Jeden gościu. Jestem gdzieś tutaj, czy... Jest gdzieś dalej. O, skrzynka się zamkła. Wiem, że powinna się powiedzieć zamknęła, a nie zamkła. Dzięki. Ten gościu wisi. A to kuźwa tam jest? To Houston, mam pewien problem. Mianowicie taki, że jeżeli ja zostałem powieszony, od razu ginę.
Chodź tu, agregat rób.
Robię agregat. O, koło mnie skrzynka jest. A, gościu zdechł. Coś mi się... Tak. Tak wydawało mi się. Ale raczej pod... na mnie pójdzie. Na mnie albo na Kubę, bo Kuba i ja mamy ostatnie szanse. Kurwa, on na mnie idzie. O, kurwa. Harry, sprintuj! Fuck! Raczej będę dead. Od razu. Tak. Gościu sobie pewnie pomyślał, e, łatwo. Łatwo z lamusami. <laughs> Trzech zginęło?
Mnie goni.
Trzech zginęło czy dwóch?
Jeden się odłączył. Kuba się odłączył.
No, czyli Kubę wywaliło. I zostałeś sam.
Super. Widzi mnie.
On cię cały czas widział. Nie trafił chyba. Trochę się wkurzył, co? <laughs> Chyba się zżygał. Pewnie disconnect będzie. To mi lagło. Co jest do cholery? Co to było? Dostałeś teraz czy nie?
Dobra, mają mnie.
I tego zombiaka wziął. <laughs> Widziałeś to? Swojego zabił. O Jezu, co za typ. Ale nie, to była ładna akcja twoja, z twojej strony. Ta ucieczka. Drzwi otworzył.
Ale się ruszyć nie mogę.
No bo masz przycisk, przytrzymujesz przycisk wstań. Jak puścisz myszkę, to wtedy powinieneś się móc ruszyć. Albo cię zabierze, albo ci pokazuje, gdzie jest wyjście. To dwie opcje. Pytanie, czy ty się zdążysz doczołga, doczołgać do wyjścia. Ja chyba dead. Będzie zanosi do wyjścia, czy mi się wydaje? On cię chyba do wyjścia zaprowadził. Co on robi? Co to było? On cię do wyjścia zaprowadził właśnie w tym momencie? On cię chyba do wyjścia chce, chce zanieść, tylko on nie, nie otworzył drzwi. Ewentualnie do włazu cię zaprowadzi, bo podejrzewam, że widzi, gdzie jest właz. On daje ci zejść? Otwórz drzwi, może to się uda.
Ja.
To jest, czemu on... No on ci zaprowadza do wyjścia, ewidentnie pokazuje ci, że tu jest wyjście. To dlaczego on ci nie daje otworzyć bramy? Może mi ktoś to wyjaśni, bo tego nie rozumiem. Ja się ewidentnie kręci przy bramie. O co tu chodzi? Może mi ktoś wyjaśnić, o co chodzi w tej rozgrywce?
Aha. On się z tobą chyba po prostu bawił. Nie, nie rozumiem tutaj tego, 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 tego rozumowania.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some, some pound cake, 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 some cake, cake.